Z tej strony Bartłomiej Kossakowski. Zapraszam Was na nowy tydzień na gadżetomania.pl. Przed nami E3, wielka wystawa gier w Los Angeles, na której spodziewamy się wielu zapowiedzi. Na łamach Gadżetomanii będziemy dla Was podsumowywać ważne konferencje i komentować wydarzenia. Jeszcze w poniedziałek spodziewajcie się nowego odcinka audycji Słowotok, w której Piotr Gnyp, Michał Mielcarek, Jarema Jamrożek i ja rozmawiamy o naszych oczekiwaniach względem imprezy. Także w poniedziałek na naszych łamach Mariusz Kamiński opowie Wam, jak technologia wspiera parapsychologię i pomaga łowić duchy. We wtorek startujemy z nowym cyklem. Wtorkowy Kurier Kosmiczny przybliży Wam wydarzenia z nieco dalszych zakątków galaktyki. Zaprasza Łukasz Michalik. W tym tygodniu spodziewajcie się też kolejnego artykułu z naszego nowego cyklu o inteligentnych zegarkach. Spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, dlaczego największe firmy technologiczne pracują nad takimi gadżetami. Koniecznie zajrzyjcie do nas w piątek. Marta Wawrzyn podpowie, na co warto wybrać się do kina. A już w weekend zapraszamy wszystkich warszawiaków na Pixel Heaven, imprezę poświęconą grom retro. Więcej szczegółów na stronie www.pixelheaven.pl. Ekipa Gadżetomanii też tam będzie. Wypatrujcie więc naszego reportażu.